Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Jak widzicie, dzisiaj nie jestem sama, jest ze mną Yoshi. Już przyczepiłam mikrofon, bo próbuję go zjeść. Yoshi, tak, ja widzę, jak ty się cudnie patrzysz w moje oczy, no ale to nie jest czas na zabawę, nie, nie, <laughs> nie wiem. Leżamy spokojnie i wiecie co, ja coś przynoszę, zaczynam coś robić, więc one już są mniej spokojne. Teraz mam taki podłokietnik, mogę sobie ręce tu trzymać wygodnie, nie muszę nimi machać. Więc dzisiejszy odcinek to miały być moje roślinne nowości, zakupy i szczepki, które dostałam. Nazbierało się trochę tych roślin, które właśnie dostałam. Są to na szczęście małe rośliny, więc jakoś sobie z tym poradzę. I właśnie wpadł mi do głowy pewien plan, co z nimi, jak z nimi postąpić, co zrobić, żeby, wiecie, mimo wszystko coś mieć i jeszcze mieć <laughs> miejsce. No nie wiem, czy to ma jakiś sens. No dobra, ale chodzi mi o to, że tak, dostałam parę roślin. Mam nadzieję, że Yoshi tu mi nie gryzie kabla. Nie, dobra, liżę sobie łapę, więc jest okej. Byłam w Obi, słuchajcie, poszłam do Obiego zaopatrzyć trochę, bo nie miałam palika kokosowego, przydałby mi się właśnie do monstery i w ogóle też w planie miałam przesadzić sobie syngonia, to będzie na pewno w następnym odcinku, mam taką nadzieję, że podołam sytuacji i uda mi się w końcu zrealizować mój plan. No i poszłam potem palik kokosowy, wyszłam z paroma roślinami, więc może zacznę od tych szczepek, które dostałam i najbardziej smutnej wiadomości. Może już widzieliście tą begonię, ona jest całkiem niedawno u mnie, dostałam ją od znajomego. Spodobały mu się ostatnio begonie, trzykrotki i kalisje, chociaż bardziej kalisje. No i również przygarnia, tak jak wspominałam, begonię. Ona wyglądała lepiej, ale wiecie, co się stało? Ja ją chyba trochę podczas urlopu przesuszyłam. Jak mnie nie było, to tak trochę zmarniała, ale widzę, że już odbija, pojawia się sporo młodych pędów. I jak zauważyłam, że ona jest taka przyklapnięta, to wiecie, co się okazało? Że ma wełnowca! No i dobra, usunęłam tego wełnowca, pozbyłam się go i wiecie co? Zapomniałam podrać z substralem. Substral jest właśnie dobry na takie początki wełnowca, jak nie macie jakiegoś zmasowanego ataku, przynajmniej mi się on sprawdził podczas wełnowców. I teraz tak patrzę, że tu nic nie widzę, na gałązkach nic nie ma, natomiast widzę, zauważyłam, że w ziemi siedzi wełnowiec. On co prawda wygląda jak perlit, ale niech to Was nie zmyli, to wcale nie jest perlit, więc begonia idzie na razie na balkon, mamy piękne, ciepłe dni, podleję ją substralem i może ją przesadzę, wiecie, może ten wełnowiec po prostu nie tyle co gdzieś tu na roślinę, no bo to jest dosyć duży taki potworek, stworek i można by go zauważyć, że gdzieś mi po tych liściach wędruje, tym bardziej, że nie ma go dużo, czy po tych łodyżkach, ale mi się wydaje, że on siedzi w ziemi. Więc bardzo fajna begonia, ona niby tworzy kaudeks, więc jest to również taka u mnie nowość roślinna. I to jest druga begonia. Jedną mam, rośnie fajnie, miałam wcześniej makulatę, padła mi do zera. Szkoda, bo bardzo ładna roślina. Widzę, że i Molly tutaj do nas przyszła. No chodź, też chcesz.
Więc mam nadzieję, że jesteście bardzo tolerancyjni, jeśli chodzi o zwierzęta, bo właśnie tutaj są dwa buldogi, które pod moimi nogami stwierdziły, że będą się bawić. Nie! Nie, bo was wygonię. Mówię poważnie. Nie wiem, czy wy to widzicie, a mamy... O, Yoshi stwierdził, że nie, pani jest jego, miejsce jest zajęte, nie będziesz tutaj mi przeszkadzać. Molly, zostaw, bo się pkujesz. Mówię poważnie. Tragedia. <laughs> Dobra, i tutaj mamy dwie rośliny. Tą na pewno widzieliście wcześniej. To wszystko jest od jednego znajomego. Słuchajcie, on naprawdę przepadł, jeśli chodzi o kalisję i trzykrotki. Tu mamy taką odmianę włochatą. Być może również ją widzieliście, jeśli mnie oglądacie bardzo często. To jest ta, którą również dostałam przed urlopem, po urlopie, przed urlopem. No i fajnie sobie, no nie powiem, żeby rosło, bo w którymś odcinku widzieliście, jak ją wywaliłam na ziemię. To jest właśnie zasługa tej doniczki, która gdzieś tu zabrała mojego włosa przy okazji. Ja nie radzę sobie z tymi <laughs> doniczkami zbytnio, mam tendencję do przesuszania i wiecie, nie umiem w te doniczki. Dosadziłam sobie do tego kalisję, którą również dostałam od niego. Calisia to taka, wiecie, pochodna trzykrotki, taka rodzina trzykrotek. Ona ma takie delikatniejsze listki, mniejsze trochę. I to jest chyba odmiana żółta, tak mi się wydaje, przynajmniej tak mi wspominał, że właśnie to będzie odmiana żółta. Bardzo fajna trzykrotka, taka włochata, ale jak widzicie, jak na trzykrotkę i na to, że już mam ją miesiąc, prawie w ogóle nie urosła, na przykład kalisję wsadziłam chyba tydzień czy półtora tygodnia do ziemi i widzę, że ona już się przyjęła i sobie tutaj pomału rośnie. Natomiast ta trzykrotka, no tam dwa listki wyrosły, ale spójrzcie, no nie prezentuje się to zbyt dobrze, więc chciałabym sobie trzykrotki wsadzić do jednej doniczki, może nawet z tymi kalisjami. Zobaczymy, bo zobaczymy na wiosnę, jak mi to przetrwa jedno miejsce, fajna osłonka i może nie będzie tak tragicznie. Jeszcze mam swoją chyba nanonóg do przesadzenia, do przycięcia, więc myślę, że dzisiaj w tym temacie też zadziałamy. Przygotowałam sobie ziemię, co prawda mam inną osłonkę, za małą doniczkę, ale to nic, coś wymyślimy. Dobra, tu jest kolejna Calisia. Mówiłam Wam, że on przepadł w tę kalisję trzykrotki. Nie wiem, jaka to jest odmiana, nie do końca pamiętam, czy on wie. Chyba wspominał, że być może Elegans, ale nie jestem pewna. Calisia jest super, słuchajcie, ona jest taka mięciutka w dotyku, włochata, atłasowa. Nie są też to jakoś super trudne rośliny. Ja kupiłam sobie w zeszłym roku z zielone... Molly mi zjada mój palik. Kupiłam sobie w zeszłym roku chyba z zielonego parapetu Elegansa, takiego zabiedzonego. Miałam go przesadzić, nie przesadziłam. Miałam przeciąć, odświeżyć, nie zrobiłam. Więc myślę, że w tym odcinku sobie to zrobimy, poprzecinamy tak na wiosnę, odświeżymy trochę i dosadzimy wszystkie do jednej doniczki. Jestem ciekawa, co mi z tego wyrośnie, bo wiecie, jak się czasem tak mocno miksuje rośliny, to nie zawsze to wychodzi tak super ekstra. Dobra, kolejne rośliny. Jak widzicie, mam tu monsterkę i to jest zwykła monstera. Moja znajoma mówiła, że da mi, bo ona ma takie fajne, duże liście, ale ja mam wrażenie, że tą, co ja mam, Kupiłam z takiej mini sadzonki, co wydawało mi się, że być może będzie wariega. To nie wiem, czy nie ma większych liści już niż ta, ale to nic, ja sobie ją dosadzę, moja będzie trochę gęstsza, muszę też niektóre pędy u swojej przyciąć, bo zrobiły się małe, właśnie takie bardzo małe listeczki. A ta jest ładna, zdrowa, ma fajne, duże listki, a do tego tu w środku jest taka piękna, urocza trzykrotka. I to jest chyba trzykrotka Brightness. Ja kiedyś się na nią również czaiłam na zielonym parapecie. Tak wygląda, ona jest taka bardziej zbita. Nie wiem, czy ona już taka zostanie, bo Nanook, prawda, to Nanook powinna również być taka zbita, nie do końca jest, trochę mi wybujała, w ogóle zrobiła się brzydka. Zaniedbałam ją, co Wam tu będę oczy mydlić, zaniedbałam. A to jest taka fajna, tłuściutka, więc być może trzykrotki razem, kalisje razem, będę miała dwie doniczki, zobaczymy, jak to się potoczy. Tylko trzykrotki lubią dosyć jasne miejsca, a z tym jasnym miejscem u mnie to już też tak trochę jest ciężko, bym <laughs> powiedziała. No kończy się, kończy, dlatego też wszystkie te roślinki chciałabym wpakować w jedno miejsce. Ale urody jej nie można odmówić, naprawdę ma coś w sobie, taki jest jej przekrój, tak wygląda z przodu, jest bardzo ładna. Więc ja tu tak się żaląc na brak miejsca, poszłam do Obiego, jak wspominałam, bo zamarzył mi się palik kokosowy. No nie zamarzył mi się, potrzebowałam palika kokosowego i jeszcze ziemi do orchidei, czyli tego kory piniowej, bo ona mniej więcej z większości tego się składa. No i kupiłam ten palik kokosowy. W ogóle poszłam z myślą, bo jeszcze potrzebny był mi kij do miotły, bo złamałam znowu. Nie kupiłam kija do miotły, ale kupiłam palik kokosowy i wróciłam z dwoma roślinami. Więc palik mam. To dobrze, że mam palik, jak berło mogę sobie trzymać. To znaczy, że naprawdę muszę się wziąć za to przesadzanie syngonii, bo parapet mi zarosły, a chciałabym mieć je w jednej donicy, połączyć, zobaczyć, jak to będzie wyglądać, czy sprawdzą się na tym miejscu, które im zaoferuję. Być może dam im lampkę, ale to już w następnym filmie. Kupiłam sobie ziemię do orchidei, ale wiecie co, nie kupiłam w Obim, bo nie miał Obi swojej własnej, wiecie, takiej dedykowanej dla Obiego, tylko miał z Kompo, a ziemia z Kompo poszła tak do góry, jest chyba 5 euro droższa niż była w zeszłym roku, więc stwierdziłam, że nie będę brać Kompo, kupiłam sobie w Tumie. Mam nadzieję, że też mi się sprawdzi, że będzie ok. To jest tak samo, to jest 5 litrów, Kompo ma i 5, i chyba 10 litrów, ale cenowo to po prostu rozwala mózg. Wy ostatnio widzieliście, jeśli nie, to Was zachęcam, film z unboxingu od Damiana. <laughs> Pojawiło się tam parę nowych roślin, ale jak już zeszłam do Obiego, słuchajcie, mi się marzyło to anturium. To jest anthurium silver blusch. Długo się wokół niego kręciłam, bardzo długo. Kiedyś się zastanawiałam, czy nie kupić online. Widziałam kiedyś w Denerze i mówię, kupię sobie w Denerze, ale Nie byłam pewna i to i tamto i w końcu jakoś się tak nie złożyło, a jak chciałam zamówić, to już nie było, a jak chciałam kupić, to też nie było stacjonarnie. No i pojawiły się w Obim, słuchajcie, przynajmniej u mnie w lokalnym Obim pojawiło się anthurium silver blush. Jest, powiem Wam, trochę droższe, bo kosztowało 12 euro. Ja widziałam już najtańsze po 8, ale ono coś w sobie ma. Nie wiem, czy widzieliście filmy u Zielonego Listka i u Olive. One ostatnio pokazywały swoje anturie. No po prostu cudowne. No te paski, ta srebrzystość tych liści, jak one się mocno rozlewają. Więc próbuję z tym małym gagatkiem, słuchajcie. Były ładniejsze, ale wiecie, co mnie podkusiło i pokusiło w sumie. Ja sobie wyjmę na razie, chociaż ten patyczek jest uroczy. Tu są dwie sadzonki. Tak mi się wydaje, że tutaj są dwie sadzonki i to mnie bardzo, ale to bardzo mocno skusiło, żeby sobie zakupić to małe, malutkie anturium. No piękne jest. Postawię je na parapecie. Być może ono jest w podłożu kokosowym, więc ja nie będę go na razie, choćby z tego względu, choćby właśnie na wzgląd na tego maluszka, który tu jest, nie będę go przesadzać. Zostawię je tak, jak jest. Dam je do małej osłonki. Nie widzę, żeby to jakiś chociaż... Może to korzonek jest. Nie powinno być mu na razie źle, będę obserwować i choćby właśnie na wzgląd na tego maluszka, który tu jest, chciałabym, żeby ona trochę, wiecie, nabrał ten maluch takiego wigoru, żeby już zaczął puszczać większe liście. Tu widzę, że szykuje się następny, nawet już tak delikatnie będzie wychodził kolejny listek, więc na pewno liczę na to, że tu będzie dobrze, słuchajcie. A wiecie, im więcej sadzonek w jednej roślinie, tym większe szanse na liście. Anturia nie są tak proste, ale w uprawie, ale jeśli już wypuści jakiś liść, na przykład tak jak Forgetii ostatnio mnie zaszczyciło ogromnym liściem, to naprawdę jest się z czego cieszyć. No jest, no raduje to. Czy na przykład Pallidiflorum, ono jeszcze u mnie nie stwardniał ten liść, a już jest naprawdę duży, więc może odrobinkę jeszcze urośnie. Magnificum, no w ogóle anturie ostatnio załapały chęć i wypuszczają u mnie liście, ale nie będę się w tym temacie rozgadywać, bo miałam Wam pokazać rośliny oczywiście. I dobra, słuchajcie, również przechodziłam bardzo długo, chodziłam długo wokół tej rośliny, ona cały czas była w Obim, cały czas mnie kusiła, również za 12 euro. I słuchajcie, to jest Euphorbia Mix i o ile się nie mylę, to jest odmiana marmorata, ona jest właśnie taka biało-zielonkawa. Patrzcie, jaki gigant, 12 euro. No nie była najtańsza, 12 euro no też nie ma tragedii, nie jest mała, ale jest taka duża, gruba. Ja nie lubię zazwyczaj roślin, które mają kolce, ale ta mnie strasznie kusiła i albo sobie ją zostawię u siebie na parapecie północnym, albo wyląduje u mojego syna na takim zakuszowym, południowym oknie. No nie wiem, ale podobała mi się. Pewnie mojemu synowi też by się spodobała, bo wiecie, jednak chłopaki to lubią sukulenty, nie?
Bezproblemowe, łatwe w uprawie i w ogóle. No cudna jest, nie wiem, bardzo mi się podoba. Dajcie znać, czy Wam również podobają się sukulenty. Ja lubię sukulenty, mam ich trochę. Nie są trudne, są fajne, więc łatwo się z nimi obchodzić można, nie potrzebują też tyle uwagi. A to jest dosyć wdzięczna roślina i naprawdę bardzo ładnie wygląda. Jeśli lubicie taką delikatną wariegację, to ona ma bardzo fajną. Jest biało-zielona, nie jest tak soczyście, mocno, intensywnie zielona, tylko właśnie tak delikatnie biało-zielona. <laughs> Taka nietypowa, ktoś by powiedział, ej, ona chyba ci umiera, ale nie, to tak ma być, ona nie umiera, wygląda pięknie. Widziałam kiedyś u kogoś na kanale, ktoś sobie kupił taką ogromną. Wiem, że moja znajoma też taką kiedyś znalazła w Obi, kupiła duży egzemplarz, już wiecie, z tymi takimi wypustkami. Zobaczymy, czy ona też tu coś po bokach puści, czy nie. Wszystko się zobaczy na czasie. I no co, obiecałam Wam, że sobie przesadzimy, więc zmieniam miejsce i bierzemy się do przesadzania tych maluchów. Wsadzimy sobie wszystkie w jedną doniczkę. Przygotowałam sobie wszystkie rośliny. Tutaj mamy jeszcze tą, widzieliście? Tą jedną kalisję, której nie odpakowałam. Ziemię mam taką zwykłą, najzwyklejszą, dorzuciłam tylko do niej perlitu. O, widzieliście? Jaka gapa ze mnie. To jest ta Calisia, którą Wam pokazywałam. To jest moja trzykrotka pink blush. Ja ją sobie właśnie urwałam z balkonu, świeżo ścięta, więc też sobie ją dosadzę. Do tego przytnę sobie tą, którą, haha, wieki temu miałam już przyciąć. Ona w ogóle jest tutaj, spójrzcie, jaki ja tu, nie wiem, czy to będzie widać, taki gigant się zrobił, ale nie wygląda dobrze, ma długie międzywęźle. Ja już miałam się tym zająć, jak ją tylko kupiłam, więc również sobie myślę, że ze trzy przytnę, ale takie ładne wezmę. Nie będę takich brzydalów brać, niech jak już to coś fajnego, takiego wiecie, konkretnego wybrać, a nie takie maluszki. Ona sobie rosła u mnie na górze, więc myślę, że jeszcze jedną sobie ciachnę. A, niech będzie ta. I ja wkładam je wprost do ziemi. Tak jak teraz je tu widzicie, tak sobie je zaraz włożymy wprost do ziemi. I trzykrotkę myślę, że zasadzę sobie ten listek urwę. Widzicie, to jest taki listek. Jakieś korzonki tu się pojawiają, no takie włoski bardziej niż korzonki, ale urwę ten listek, bo on prawdopodobnie i tak odejdzie, a będzie miejsce, wiecie, na lepsze korzenie. I do tego miałam jeszcze jedną. Aha, tą trzykrotkę osobno i te dwie, które tutaj mam, również zasadzę sobie do tej doniczki, więc zrobię takiego miksa i zobaczymy, jak to, czy przetrwa, zobaczymy, jak to będzie wyglądać właśnie po sezonie. Tak wygląda moje podłoże. Jak wspominałam, dodałam sobie tylko tutaj perlit. Trzykrotka bardzo fajnie ukorzenia się w samej takiej ziemi, nigdy to nie robiło jej jakiegoś problemu, wystarczy potem tylko dobrze podlać. Jak już tak śmiecę, to przy okazji dosypię sobie tutaj ziemię do tej jednej pojedynczej trzykrotki, która mi została. Tak lubię trzykrotki, jej dam... A wiecie co, mogłam sobie jeszcze nanuka przyciąć, bo jeszcze mam takiego biedaczka.
No i co? Cała filozofia właśnie, która jest przy trzykrotkach, wkładamy sobie, ta akurat już ma korzonek, nie wiem, czy to widać, ta ma korzonek, więc to będzie trzeba dosyć obficie podlać. Włożę sobie, no tyle jak wspominałam, że właśnie takie trzykrotki jak ta, one bardzo lubią jasne stanowiska. Nie musi być to bezpośrednie słońce, chociaż mam takie, które stoją no przez całe lato w bardziej na jasnym stanowisku, bo tutaj na właśnie parapecie południowym. Nie lubią takich bezpośrednich, jeśli nie są do nich przyzwyczajone, promieni słonecznych, ale lubią widno, naprawdę lubią widno mieć trzykrotki. Więc mamy pierwsza trzykrotka Brightness przesadzona. Te tutaj wszystkie wysypię sobie z tego podłoża. Jak widzicie, mój znajomy tutaj też nie eksperymentował, jeśli chodzi o ziemię, po prostu włożył je do zwykłego. To nawet nie jest jakiś bigos, widzę, że coś tutaj dorzucał, ale nie ma tu jakichś takich rewelacji. Nie, praktycznie sama taka jakby ziemia, nawet jakby coś ogrodowa. On dużo roślin trzyma przez, o, kalisję, który dostałam totalnie bez żadnych korzonków. Widzę, że już pierwsze puszczają, więc jest spoko. Dosypię sobie jeszcze tutaj trochę tej ziemi, żeby za nisko to też nie stało. No i włożę i kalisję, i te małe kalisje, jak i te duże kalisje, i jak i trzykrotki. Zobaczymy. Myślę, że tą sobie dam na środek. Więc tu jakiejś filozofii nie ma. Obficie to jeszcze dosyć podleję. Tą piękność. Myślę, że tego listka już urwę, on i tak tu taki bidny był. Jakieś korzonki tu są. Dosyć głęboko sobie ją wsadzę. O, najwyżej puści coś z pędów bocznych. A tam mi się coś tu nie podoba. Ona jest tak bujna, tak wielka. Właśnie ta sadzonka Bright Blush, którą mam na balkonie, jak wszyscy mówią, że właśnie przez lato puszczał im bardzo ładne kolory, no to u mnie natomiast jest zupełnie odwrotnie i no i jakoś nie zachwyca <laughs> swoją urodą podczas lata, natomiast zimą potrafi się ładniej wybarwiać, ale również bardziej głównie jest taka zielona, intensywnie zielona lub tak, jeśli ma dużo właśnie promieni słonecznych, tak jak teraz na balkonie, ona się robi taka jakby bladawa, ale jakoś, wiecie, nie chcę puszczać tych różowych ciapek, a jest bardzo urocza, jak już je ma. A tu wsadzę sobie tą, którą przed chwilą odcięłam. No nie wygląda to jakoś spektakularnie, widzicie, jest taki miksik, zobaczymy, jak to potoczy się dalej. Przysypię jeszcze tą resztką ziemi i myślę, że na tym moment będziemy zakończać ten film.
Sobie tak pooddzielam je trochę, ta troszeczkę tak nisko wpadła, ale okej. I co, będę się pomału z Wami żegnać. Myślę, że film jest i tak dosyć długi. Tak prezentują się rośliny, które właśnie sobie przesadziliśmy. Jak mówiłam, zwykła ziemia, odrobina perlitu, zazwyczaj nie dodaję, ale już miałam tak skomponowaną ziemię, więc tak to teraz wygląda. Do tej sobie dam jakąś osłoneczkę, żeby woda mi nie uciekała, zaraz je podleję. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o te roślinki i na dzisiejszy film. Ja już się z Wami <laughs> żegnam. Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!